Yo, siemano! Z tej strony Cieślaczek 123. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj pokażę wam, jak zrobić taki mini samochód. To tak. Wezmę najpierw jeszcze potrzebne rzeczy. To zatrzymam i zaraz wam powiem, co jest potrzebne. Dobra, witam was z powrotem. No dobrze, przejdźmy do budowania. To tak. Kładziemy najpierw te bloki. Nie, nie obsydiana. Black con... No nieważne. Dwa. Jak chcemy, żeby w tamto jechał, stawiamy w tą stronę. Przód jego. Lepki piston. Dwa następne. I róbcie tak jak ja, to na pewno się nie pogubicie. Tu możemy dać okurczenie tu. Tu. I drugi tu. I mniej więcej on musi tak wyglądać. Teraz dwa slajmy tu. O kurczę, nie. Chodzimy. Potrzebny jest obserwer. Niszczymy to. Kładziemy slime bloka i pistona zwykłego. No i jeszcze zamiast tego redstone'a to. No i jak już postawię, to będzie jechał. Tylko ile macie zostawić łapek w górę?
50 tysięcy!
No na pewno, bez tych wszystkich zer, czyli 5. <laughs> No dobra. To tak. No i postawimy ten redstone'ik. No i pojedzie. Jak widzicie, sprawnie jedzie. Możemy nawet ustać na tym ten redstone'ie. O kurczę, źle, to żem ustał. Możemy ustać i będziemy normalnie jechali. Jak widzicie, porusza się po jednej kratce. No, zostawiajcie subika, łapeczki w górę, no 5 i subika z dzwoneczkiem. I tak jak ten samochód gorący, a już nieważne. Oła, wybiło mnie. Dobra. To by było na tyle. Trzymajcie się.